Gala Windoor Boxing Night do Dzierżoniowa przyciągnęła fanów boksu z całej Polski. siedemnastego października hala OSiR-u wypełniła się po brzegi. Frekwencja była tak duża, że w dniu imprezy zabrakło biletów.
Wydaje mi się, że z roku na rok coraz lepsze są te gale. Dzisiaj nawet mieliśmy spotkanie, krótkie podsumowanie. Dużo rzeczy, które popełniliśmy błędów w tamtym roku, już w tym roku było, były wyeliminowane. Ogółem chyba kibicom się podobało, to przede wszystkim frekwencja była duża. To na tym też nam zależało. Telewizja już coraz lepiej z nami się zgrywa. Większa komunikacja, większy przepływ informacji jak i w jedną, tak i w drugą stronę. Z gali na galę się uczymy. Wydaje mi się, że, że za rok będzie lepsza, za dwa lata będzie jeszcze lepsza.
Podczas gali można było oglądać wiele emocjonujących pojedynków, ale większość osób czekała na dwie walki wieczoru. Do przedostatniego w tym dniu starcia w towarzystwie trzeciego wymiaru wychodził Mariusz Wach, który bardzo pewnie wypunktował swojego przeciwnika z Serbii, Samira Kurdagicia.
I nie mam nic do zarzucenia. Zawsze Mariusz kalkulował, ruszał od, od, od można powiedzieć, trzeciej, czwartej, piątej rundy. Tutaj w pierwszej rundzie już widać było, zależało mu na, na, na wygraniu i to efektownym wygraniu. Ruszył bardzo zdecydowanie. Wskazówki, które ja mu udzielałem, które, i, i rozmowy, które były na treningu mm, przeprowadzane między nami, to widać, wziął sobie to do serca, bo nie kalkulował, od razu wyszedł, od razu agresywny boks, boks od pierwszej rundy, za co szóstka mu się tam należy. Brakowało może troszkę bardziej precyzji, brakowało może bardziej tej lewej ręki, chociaż przez pierwszą, drugą rundę ta lewa ręka robiła swoje, bo go porozbijał. Widać było, że od razu krew się już pokazała na twarzy i ta lewa ręka była super w pierwszych dwóch rundach. Już od, od rundy trze-, trzeciej do ósmej już tej le-, lewej takiej precyzyjnej nie było. I to może te, właśnie może ta precyzja tych ciosów, która zadecydowała, yy, że nie skończył go przed czasem, bo jeśli by troszeczkę by się skupił, lewą ręką sobie bardziej wypracował yy, ten moment, że, gdzie później można było wyprowadzić jakąś dłuższą kombinację, to, to ta walka mogłaby się skończyć troszeczkę inaczej, ale to, to mówię, to jest kwestia czasu, walk. Mariusz już zaczął, wie o co, o co walczy, wie yy, co może stracić, jeśli będzie z siebie dawał maksa. Także wydaje mi się, że to jest kwestia, można powiedzieć, dwóch, trzech pojedynków i, i, i Wachu już powinien wrócić do tych swoich najlepszych momentów.
Ostatni tego wieczoru pojedynek to walka Kamila Łaszczyka, który pomimo problemów zdrowotnych wygrał jednogłośnie na punkty z przeciwnikiem z Hiszpanii.
Do czwartej rundy Kamil boksował świetnie. W czwartej rundzie trafił go jeszcze na splot i wydawało się, że ten zawodnik zaraz będzie yy, podłączony jeszcze jakimś ciosem na górę. No ale Kamil ma problem zdrowotny, tak? I tą hemoglobinę ma tak strasznie niską, że to jest niemożliwe, że on do czwartej rundy wytrzymał do takiej, do takiej wytrzymałości. To wychwyciliśmy dwa tygodnie przed, przed walką, zrobiliśmy mu badania i zobaczyliśmy jakieś wielkie braki. Sam Kamil był zdecydowany, że chce walczyć, podjął taką decyzję, że jednak będzie walczył i, I widać było, że już w ostatnim tygodniu coś tam się zrobiło troszeczkę lepiej, ale to nie na tyle lepiej, żeby Kamil mógł wyjść i, i, i zaboksować w stu procentach sprawny. Dla oka kibica mogło się to podobać, bo naprawdę tam było z jednej, z drugiej strony była wymiana, bo do czwartej rundy Kamil boksował rewelacyjnie, do czwartej rundy troszeczkę było, mm, troszeczkę już takie bardziej szala się wyrównała, tak? I, i jednak wtedy okiem kibica mówię, o, to nie zawodnik przyjechał tylko po to, żeby dostać, ale też coś tam zadaje ciosy, które też dochodzą celu, także no, miało prawo się podobać kibicom.
Wydarzenie organizacyjnie było wielkim sukcesem. Mamy nadzieję, że za rok odbędzie się kolejna gala boksu w Dzierżoniowie, na którą już teraz zapraszamy.